Iza, otwórz, proszę cię, no. Wiem, że tam jesteś, przepraszam cię.
Co ty wyprawiasz, sąsiedzi cię usłyszą.
Niech usłyszą, mam to w dupie.
A ja nie mam.
Iza. Proszę cię. Otwórz te drzwi, no! Iza, porozmawiajmy, wiem, że go nie kochasz.
Dorośli.
Jak ja mam wrócić do domu, w którym nawet nie wiem, kto mieszka, ja go nie znam, rozumiesz, to on jest dla mnie obcy. Iza, otwórz, proszę cię. Proszę cię, kocham cię. Słyszysz?
Moje jutrzejsze przesłuchanie w Parlamencie Europejskim będzie transmitowane na żywo. Nie chciałbym uprzedzać faktów, ale po wstępnych rozmowach mam głębokie przekonanie, że Polska ma wielkie szanse na objęcie urzędu komisarza do spraw regionalnych. Chciałbym tę szansę w pełni wykorzystać.
Poproszę następne pytanie. Panie redaktorze.
Mariusz Dobrzyński, Agencja Prasowa Euronews. Jak pan skomentuje nagranie, które pół godziny temu pojawiło się w sieci?
Jakie nagranie?
Izabela B. nie żyje. Chciała oskarżyć pana o gwałt? Co was konkretnie łączyło?
Bardzo Państwu dziękujemy. Do widzenia.
Panie profesorze, prosimy o komentarz.